Andrzej Zocze obchodziłby w tym roku swoje siedemdziesiąt cztery urodziny. Niestety, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku został zastrzelony przez męża młodej aktorki. Mężczyznę zgubiła miłość, której bardzo pragnął. Padło kilka strzałów tego feralnego dnia. Zginęła ostatecznie także Zuzanna Leśniak, którą Zocze poznał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Nie wiemy, czy w bardzo popularnym utworze Nas nie rozdzieli śpiewał o tym, co się rodziło wówczas między nimi. Natomiast wiadomo, że dwa lata później już oboje nie żyli. Poznajmy wszelkie szczegóły.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Z Andrzejem Zauchą Zuzanna Leśniak poznała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przy okazji kameralnego przedstawienia teatralnego. Przypadli sobie do gustu. Trudno jest stwierdzić, na ile już wtedy coś się zaczęło między nimi rodzić, a na ile była to czysto zawodowa fascynacja. Piosenkarz był ciągle w małżeństwie z Elżbietą Zauchą, a aktorka niedługo po ślubie z Yvesem Guley, francuskim scenarzystą. Jak się okazało, mieszkali przy tej samej ulicy, zaczęli często spotykać się w teatrze. Finał tej historii okazał się tragiczny. Śmierć Andrzeja Zauchy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zszokowała wszystkich. Ale od początku wydarzenia nabrały tempa, kiedy żona Zauchy zmarła po udarze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dla artysty to był cios, na jakiś czas zniknął, aby potem szukać pocieszenia wśród znajomych i przyjaciół. Zuzanna była głodna grania, teatr był jej życiem. Była zafascynowana Zauchą. Miała męża, ale to małżeństwo miało się już ku końcowi. Oznajmiła mu, że nic z tego nie będzie. On jednak nie chciał o tym słyszeć, opowiadali znajomi pary i niemal zgodnie dodawali, nie wiadomo, czy z Andrzejem łączył ich romans, czy dopiero wzajemna fascynacja się w niego przeradzała. Nie afiszowali się publicznie znajomością. Wiedziałam, że są razem, ale myślałam, że jej małżeństwo jest już w fazie schyłkowej, że się rozstają. Z jakichś powodów jest to tajemnica, ale już jest po wszystkim. Ojciec mi powiedział, że są parą, ale mówił, że to jeszcze nie jest do końca oficjalne, więc prosił o dyskrecję. Pytał, czy mi to nie przeszkadza. Odpowiedziałam, że bardzo lubię Zuzę, bo tak było. Nie wiem, jak to traktowała Zuza, ale ojciec raczej poważnie. To była pierwsza kobieta po mojej mamie, w której chyba się zakochał, wyznała Agnieszka Zocze, córka piosenkarza. Mąż aktorki, Gulej, zaczął podejrzewać, że między jego żoną a piosenkarzem jest romans. Kiedy natknął się na Zauchę w ich mieszkaniu, z trudem powstrzymał nerwy. Innym razem przyłapał Zuzannę na kłamstwie. Zocze zaczął się bać, bo znał porywczość Francuza. Tym bardziej, że ten powiedział mu, że go zabije, jeśli on odbierze mu ukochaną. Pan Andrzej śmiał się, ale zaczął unikać miejsc, w których mógł go spotkać. Nie czuł się dobrze w Krakowie.
Nadszedł ten feralny dzień dziesiątego października roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tego wieczora Zuzanna i Andrzej zagrali po raz pierwszy razem na scenie w Panu Twardowskim. Potem wyszli z teatru stu i poszli w kierunku samochodu Zauchy. Nagle zza rogu padły strzały. Leśniak zasłoniła Zauchę własnym ciałem, przyjmując na siebie strzał w samo serce. Osiem pozostałych trafiło piosenkarza. To wszystko wyglądało jak scena z filmu gangsterskiego. Nieco później Iw Gulej oddał się w ręce policji. Został skazany na piętnaście lat. Wyszedł z więzienia pierwszego grudnia dwa tysiące piątego roku. W tamtym czasie byłem demonem zła i nie widziałem przed sobą nic innego jak tylko ten jeden cel, zabicie tego, który zrujnował moje szczęście i zhańbił mój honor, wyznał później. S P Andrzej Zocze to polski wokalista rhythm bluesowy i jazzowo-popowy, saksofonista altowy i perkusista, a także aktor musicalowy, teatralny i filmowy oraz artysta kabaretowy. Z wykształcenia zekę. Był muzycznym samoukiem. Dokonał licznych nagrań płytowych, do filmów i seriali, między innymi Przybysze z Matplanety i Gumisie oraz dla Archiwum Polskiego Radia. Jego najpopularniejsze piosenki to Byłaś serca biciem, Baw się lalkami, C'est la vie Paryż z pocztówki, Siódmy rok, Magia to ja, Wymyśliłem ciebie, Smakować świat, jak na lotni, Bądź moim natchnieniem, O cudzie w Tancbudzie, Czarny Alibabę z repertuaru Heleny Majdaniec, Rozmowa z Jędrkiem, nagrana z Andrzejem Sikorowskim oraz O baby, ach te baby, z repertuaru Eugeniusza Bodo, nagrana z Ryszardem Rynkowskim. Jak podaje Wikipedia, współpracował również z wieloma muzykami jazzowymi, między innymi z Januszem Muniakiem, Zbigniewem Seifertem, Tomaszem Stańką, Jarosławem Śmietaną, Michałem Urbaniakiem i Janem Ptaszynem Wróblewskim, a także z zespołami jazzu tradycyjnego Beale Street Band i Playin' Family jako wokalista oraz Old Metropolitan Band jako perkusista. Związany był także z zespołami rockowymi Grupa Doktora Q, Kwadratem i Kasa Chorych. Nagrał muzyczne duety z wieloma artystami, takimi jak między innymi Ewa Bem, Krystyna Prońko, Krystyna Giżowska, Adrianna Biedrzyńska, Maryla Rodowicz, Łucja Prus, Hanna Banaszak, Danuta Rinn, Mietek Szczęśniak, Beata Kozidrak, Lora Szafran, Ryszard Rynkowski, Andrzej Sikorowski czy Alicja Majewska.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.